Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.
Ja mam tak pana w tym momencie niestety jestem zmuszony, to nie jest żadna osobista wobec pana uwaga, traktować jako przedstawiciela Kremla, bo tylko Kreml chce, żeby ten pan przestał być ministrem obrony narodowej.
Dzień dobry, witamy w Polsce, w kraju, w którym nie ma rzeczy niemożliwych.
Na biało-czerwonym Marsie.
Biało-czerwony Mars, prezes z amerykańskiej stacji robi rosyjską stację.
Czemu nie? Wszystko można.
Prezes jest w stanie powiedzieć wszystko. A czy ty się czujesz, powiedz, bezpiecznie tak w ogóle w Polsce pod, pod ministrem obrony Mariuszem Błaszczakiem, który przez pół roku nie może znaleźć rakiety? Wiesz, że w ogóle tam w Bydgoszczy ci tą rakietę znaleziono w końcu, że tam są pielgrzymki, ludzie chodzą, części zbierają.
Znaczy wiem, że sam...
Takie artefakty się pojawiają już w przestrzeni publicznej.
Znaczy, słyszałem, że w ogóle na jakiejś korze się Matka Boża pojawiła w ogóle, tylko nie wiem, czy to tam.
To w Parczewie, to w Parczewie, to Lubelszczyzna.
Mariusz to w Parczewie. A, no widzisz, no to może coś w tych drzewach jest, moc, jakaś przyszłość. Mariusz w stanie histerycznym był i dobrze, że prezes tak, wiesz, go pogłaskał po zadzie, powiedział: Mariusz, jestem z tobą, jesteś twardy. No, no bo jest twardy Mariusz.
No Mariusz jest takim delfinem trochę, wiesz, prezesa, on jest takim, jak kiedyś Zbyszek Ziobro był jego, wiesz, delfinem, to teraz jest Mariusz, no.
Taki, taki trochę podstarzały ten delfin, ale zawsze delfin.
No zawsze, no lepszy taki niż żaden.
No w delfinowi się w pysk nie zagląda.
No. Ani w, w płetwy. A powiedz mi, jak, jak ty się w ogóle upatrujesz, bo ty jesteś prawnikiem, więc może ty mi wytłumaczysz, nad tą figurą y, y, logiczną, która się pojawiła w Sejmie w piątek, Lex Tusk, no prawo, które jest stworzone po to, żeby Tuska utrącić z, z życia publicznego.
Tak. Nie, wiesz, to...
I bo ja się zastanawiam, ja bym chciał, ja, wiesz co, widzę Janusza Kowalskiego w todze w ogóle sędziowskiej, który tam wyroki wydaje.
Mhm. Aha. Ja myślę, że wezmą Tuska na taki wiec Kaczyńskiego, wiesz, jak, no nie wiem, spytają się kogo, ko, kogo tam ocalić, tak jak kiedyś tu wybrał Barabasza, wiesz, <laughs> wybierze, żeby Tuska gdzieś tam, nie wiem, spalić, wygnać, czy cokolwiek zrobić. No to jest taka, wiesz, już totalna po prostu demagogia.
Hamowa, no.
Hamuwa taka, kompletna era kamienia łupanego, jeśli chodzi o prawo. Cofamy się, nie wiem, do jakiegoś takiego sądu jaskiniowego. Ja przypomnę, że w Izraelu nie ma już w zasadzie wymiaru sprawiedliwości, bo Kneset może kasować wyroki Sądu Najwyższego. No w Turcji, w Turcji sędziowie siedzą w więzieniach, siedzą w więzieniach, no ale ludziom się chyba podoba, bo z tego co wiem, Erdogan po raz kolejny wygrał wybory.
No w Turcji też można robić, tak. No podobno, natomiast y, ciekawe jest też to, że ja tak słyszałem, że w Mińsku i w ogóle w Moskwie to wstrzymali oddech, No bo kurczę, Jarosław zawstydził, no. Naszych, swoich, swój, swojego przyjaciela Władimira Putina, który, do którego kiedyś tam wysyłał serduszka z przemówienia.
Zawstydził. No. Znaczy, ja, ja, ja mi się wydaje, że tam jest, tam się...
Kurczę, no. No standardy mamy takie rosyjsko, białorusko, turecko, jakie? Izraelskie.
Tak, i tam się w Rosji w ogóle trochę uspokoiło, bo wiesz, bo karnowscy rozwalili w ogóle system tam, który ich atakował.
Kremlowscy.
Kremlowscy, kremlowscy. Mówiliśmy o tym dwa odcinki temu.
Panie i panowie, przyjaciele Rosjanie, przyjaciele Rosjanie.
No to jak już jesteśmy przy opozycji i polowaniu na opozycję, która się przez osiem lat odbywa i się odbyć jeszcze nie może, no ale jest i, i trwa. W tygodniku, nie, w portalu w polityce kropka p l, najlepszym tygodniku, tym zaatakowanym przez Putina, Jakub Maciejewski postanowił puścić pawia. No czasem każdy człowiek musi się zwymiotować, więc tutaj
To taki ciężkostrawny paw tym razem.
tak, ciężko strawne, ale bardzo mi, mi się podoba. Politycy jak na razie opozycji szukają dróg dotarcia do najmłodszych internautów, więc zaczęli na przykład używać ich slangu. Donald Tusk nazwał Morawieckiego bambikiem, ale Wanda Nowicka ruszyła krok dalej i na TikToku życzyła ośmioklasistom powodzenia na egzaminach, używając słów młodego pokolenia. Bambik, a dalej essa, czyli mam wywalone, zaś owej essie towarzyszył luzacki gest ręką.
Mhm.
Skandal.
No.
Nowicka ma prawie siedemdziesiąt lat.
Nie uchodzi, nie uchodzi.
Staruszka, staruszka gadająca luzackim językiem wkrótce może dorwie jakieś ciuszki młodzieżowe, może wytatuuje sobie dziarę, na przykład ze świata Cthulhu, i założy Tindera z opisem seks bez zobowiązań.
Ale to są znowu, wiesz co, projekcje, projekcje, projekcje marzeń, bo ja sobie wyobrażam pana Maciejewskiego, jak, że tak powiem, sparowuje się z, z Nowicką, tak, i wchodzi w jakiś yy, dialog.
Tak. Ja myślę, że pan Jakub chciałby w ogóle się sparować z jakąś kobietą i mu się to może nie udać.
No, mów dalej.
No więc seks bez zobowiązań na Tinderze będzie. Jak się zniżać do czegoś poziomu, to na całego. Nie rzecz, nie rzecz oczywiście w samej Nowickiej, jak y, dla mnie może chodzić w bikini na paradzie transseksualistów, ale ta pogoń za młodymi jest intelektualnie i społecznie degradująca, mecenasie.
Oczywiście, nie, no ich trzeba to w ogóle, po co w ogóle z tym iść, ktoś zauważa te dzieciaki, nie? Generalnie bez sensu.
Nie, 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 w ogóle bzdura.
No.
Zapomniał chyba pan Jakub występy tego z Pałacu Prezydenckiego Andrzeja.
Tak.
A prawda z tym całym establishmentem jest po prostu taka, że to pomarszczone dziadersy przebrane za kidów. Dziadek wojewódzki jako największy ziom trzeciej R P, wujo Owsiak w fancy okularach, grandpa Daukszewicz szydzący z osób trans, gdy nikt nie widzi, babcia Kasia z wypowiedziami rynsztokowej meliniary, piłkarzyk Tusk pompowany przez speców od P R-u, siwy gejuszek Biedroń rozdający buziaki w mediach społecznościowych.
Gejuszek.
Wszystko to jest mniej wiarygodne niż stare chłopy grające boginie w starożytnych greckich teatrach, pisze pan Jakub Maciejewski.
Ja myślę, że pan Maciejewski ma jakieś takie ciekawe marzenia. No fakty, panie Maciejewski, są takie, że kim jest Tusk wiemy, kim jest Owsiak wiemy, kim jest siwy gejuszek Biedroń wiemy, a pan, panie Maciejewski, panie Maciejewski, te, Maciejewskich, bo Maciejewskich jest jak psów.
Panie Kubie, kim pan jest, to wiem ja, pan Artur i nikt więcej.
No pan się trochę wyróżnia.
Albo jak kotów.
To jest TikTok? Jestem na TikToku? Wiadomo, że teraz ciężko się uczycie, ale potrzebny jest też sport.
Myszulko pojawiło się e, propozycja hasła wyborczego.
O!
Oczywiście dla rządzącej partii, no bo jesteśmy w tygodniku sieci, który niepokornie i z wielką uwagą patrzy na ręce władzy.
No wiadomo.
I pan Janek Pietrzak, młodzieniaszek,
O, cudowne. Tak, si, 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 siwiutki, no ten, no...
siwiutki, no nie, nie, dobrze, bez sugestii.
Here, heteryk.
Hasło wyborcze zaproponował jakie?
Nie wiem.
PiS na bis. Bardzo ładne. I teraz słuchaj. Ostatnie zgromadzenia Prawa i Sprawiedliwości, zwane ulami, pokazują pracowitych ludzi, rzetelnie definiujących polskie problemy i zagrożenia, mecenasie.
A, oczywiście.
A wokół tego ula hula żywioł wszelaki. Trutnie, szerszenie, bąki, pająki, muchy, plujki i tak dalej. Jeżeli to tałatajstwo dobierze się do naszego ula, to miód diabli wezmą, a pasieka przepadnie.
A miód, wiemy, co to jest ten miód.
Wiemy, wiemy.
Zaraz powiemy. <laughs>
<laughs> Jest sprawą wielkiej wagi kontynuacja obecnych rządów, by olbrzymia praca nad rozwojem kraju nie poszła na marne. To taki Gomułka chyba.
No.
PiS musi bisować, by nie zasypano kanału na Mierzei Wiślanej. Nie wyrzucono ze szkół świetnej książki profesora Rzeszkowskiego. Nie odesłano HIMARS i Abramsów do U S A. Nie rozpędzono W O T. Nie przewalono zapory na granicy z Białorusią. Nie odebrano wsparcia socjalnego tym, którzy tego potrzebują i tak dalej. Usłyszałem właśnie zarzut, że PiS stara się przypodobać społeczeństwu. No właśnie, inne partie robią wszystko, by się podobać komu?
No komu?
Niemcom, panie mecenasie, i razem z nimi okradać Polaków.
Niemcy! Niemcy. Ja nie wiem, jak to jest, to Niemcy czy Ruski w końcu, bo kurde, ja się gubię cały czas.
Ja nie wiem. Mnie to rozwala najbardziej, tak jak y, Kaczyński się przypieprza do T V N-u, że jest rosyjską telewizją, mimo że jest amerykańską. Reszta tych pisowców mordę zawsze piłuje na to, że der Onet, der Newsweek i tak dalej, że ten Axel Springer to niemieckie jest, mimo że większościowym udziałowcem są też Amerykanie, stary.
Słuchaj, ja myślę, że jeszcze, ja myślę, że we wrześniu pójdą w Szweda, nie?
O co chodzi?
W Szwedów. Szwedzi w Warszawie.
Ale Szwedzi są, Szwedzi są okej, czy nie, czy Szwedzi nas znowu?
Nie, nie wiem, no ale tak czemu nie Szwedów? No zawsze...
Szwedzi niech nam oddadzą dzieła sztuki, słuchaj.
O właśnie.
Lepiej. No, o, o.
No, oddajcie nam dzieła sztuki i generalnie przyślijcie tutaj e, jakąś ekipę, żeby odpompowała potop.
To jest pasja. Polska jest moją pasją, mogę powiedzieć.
Wiesz, że, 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 że premier tankuje.
Nie wiem, ale zachowuje się, jakby tankował, nie?
No tankuje, tankuje, tankuje i ostatnio zatankował, w kwietniu zatankował pięć siedemset, wiesz?
Ale co pięć siedemset?
No dotacji, dotacji, ta pięć milionów siedemset Fundacji Niezależne Media kojarzonej, uwaga, no tego pana akurat znamy, Tomaszem Sakiewiczem, chiefem Gazety Polskiej, Gazety Polskiej Codziennie i prezesem T V Republika.
pięć siedemdziesiąt? pięć milionów siedemset. No tam nie kojarzonym, to jest kolejnym niepokornym, tak.
Pieniądze pochodziły z rezerwy budżetowej.
O!
<laughs> Kurde, nie mają na co kasę.
A tam, co tam inflacja?
Słuchaj, no takie, taka się
pięć siedemset. Stary, pamiętasz, oni kilka lat temu dali na y, siedem chyba baniek na y, Sakiewiczowi zresztą, na zrobienie takiego tak zwanego Puszcza T V. To było w internecie taki serwis, jak się później wchodziło na te, na, na te, bo tam były na żywo jakieś transmisje z puszczy, z lasu i tam były jedno wyświetlenie, siedem wyświetleń, siedem baniek.
Ja wiem, <laughs> widziałem. Ale to się... No. Ja myślę, że my za sto tysięcy byśmy zrobili, Marek, nie? Generalnie.
Nie, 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 my się musimy cenić, stary.
Tam, <laughs> dobrze.
Jak takie patałachy biorą pięć siedemset, to my bierzemy piętnaście siedemset.
Ja tam, ja tam, ja tam ich defraudacji, tak wiesz, poniżej stu baniek nie odnotowuję nawet, bo to ciężko.
Tak.
No ale teraz, Marek, zamień się w słuch, zobacz oczyma wyobraźni wielką scenę, garnitury tych sympatycznych panów o tych prawicowych rysach słowiańskich.
Mhm. Niepokornych, podkreślmy to.
Czwartkowy wieczór, Tomasz Sakiewicz w Towarzystwie Polityków PiS, zaproszonych gości, świętował dziesiątą rocznicę powstania telewizji Republika. Ludzie widzieli w naszej stacji nadzieję i pewną możliwość swobodnej debaty, której wtedy nie było. Telewizja Republika była odpowiedzią na brak wolności słowa, mówił ze sceny Sakiewicz i zachęcał, żeby głosować na PiS. Czeka nas czas wyborów. Będziemy wybierać między tymi, którzy Polskę rozbrajali, a tymi, ta, a którzy <laughs> uważają, że Polska powinna być niepodległa, kontynuował.
Którzy dali nam pięć siedemset? Świetnie.
W trakcie uroczystości odczytano list prezesa Jarosława Kaczyńskiego, który podkreślał, że rządzących ze wspólnotą T V Republika łączy, <laughs> łączą więzy natury ideowej, no też strumienie finansowe oczywiście, podzielane wartości, no wiadomo jakie to są wartości, <laughs> tak.
Tak. Wartość pieniądza jest nigdy nie do przecenienia.
A także miłość ojczyzny i zrodzone z niej, jaki on jest romantyk, pragnienie pracy dla Polski.
Za pięć siedemset.
<laughs> Za pięć siedemset. Na gali obecny był również premier Mateusz Morawiecki, który dziękował mediom Sakiewicza za konsekwencje w promowaniu republikańskich wartości, jak wspólne dobro, dbałość o wszystko, co umacnia nasze bezpieczeństwo. No i pięć siedemset.
Premier też sobie lubi obligacje kupić.
Ale nie samym Sakiewiczem PiS żyje, ale również <laughs> braćmi, braćmi karnowskimi, niektórzy mówią kremlowskimi.
No. Tak.
I w ubiegłym roku spółka Fratria, wydająca między innymi Sieci, Gazetę Bankową i w polityce kropka p l, Zwiększyła się, jeśli chodzi o przychody, o prawie dziesięć procent do trzydziestu siedmiu milionów. Głównie dzięki wzrostowi wpływów reklamowych, Marku.
A ja wiem, kto tam najwięcej, bo ja czytam to co tydzień. Tam, słuchaj, lasy państwowe najwięcej ścielą hajsu, moim zdaniem.
Lasy.
Lasy państwowe.
Orleny, Orlen też, też tankuje, Orlen tankuje ostro.
Orlen też, no wiadomo, tam nie. Tam jest zasypywane. Tam nie ma w ogóle komercyjnych reklam, stary.
Banki.
Tam nie ma komercyjnych reklam.
Tak i tak.
Tam są tylko spółeczki Skarbu Państwa.
I słuchaj, zysk netto spółki zmalał z czterech i pół do czterech milionów złotych i w prawie w całości zostanie wypłacony jako dywidenda.
Brawo.
I z tej dywidendy osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych trafi do braci Karnowskich.
No to słuchaj, bo teraz cztery bańki, poprzednie trzy lata było piętnaście baniek, to dziewiętnaście, no to już tak dwie dyszki.
Tak, tak.
To jak na jedną kadencję, <laughs> powiem ci, jak na jedną kadencję, no co ty myślisz?
No, no słuchaj.
dwadzieścia baniek?
No, jest jeszcze taka informacja, że państwowe spółki, instytucje, czy nas to dziwi, chętnie wspierają też organizowane przez Braterię eventy.
No?
W sprawozdaniu firma wyliczyła, że zorganizowała w ubiegłym roku galę Człowiek Wolności dwa tysiące dwudziesty pierwszy, Tygodnika Sieci, Przyjazna Firma Ubezpieczeniowa i Ubezpieczeniowy Menadżer Roku, słyszałeś o takim czymś?
Nie.
Technobiznes, najlepszy bank oraz bankowy menadżer roku, to Gazeta Bankowa.
O. O.
Biało-czerwone róże portalu w polityce, złote kamery telewizji w Polsce i czwarte forum gospodarcze, drugie zielone forum w gospodarce oraz Kompas Polski.
A to znam. Złote kamery.
Wiesz co? <laughs> Nie.
Tak, stary, trzeba żyć.
Kurde, no, ale patrz, ale, ale, ale ciągle im mało, kurde, nie?
Nie chodzisz do roboty i wiesz, i tyrasz każdego dnia. No ale co, no.
Ja pierdzielę. Nie, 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 nienasycenie, nienasycenie, nienasycenie.
No ale wiedzą, że, wiedzą, że jak się władzunia skończy, to, to nie będzie reklam spółek Skarbu Państwa i te dwadzieścia baniek, które się wyciągnęło w dywidendach, będą zapewnią komfort życia, no.
Tak.
Na najbliższe lata i gratulujemy i życzymy wszystkiego najlepszego.
Wstyd, panowie. Wstyd. Straszny wstyd.
Jesteśmy teraz razem w Gazecie Polskiej, to już wspomniałeś. Tam co tydzień się te kluby Gazety Polskiej spotykają, tam co tydzień jest, ja to czytam, więc wiem, co tydzień prezes wysyła list, wiadomo, że tam nie pisze go prezes, tylko tam jakiś bochenek albo nie wiem, ktoś inny, nieważne.
Mhm. Mhm.
I tam jest, zawsze jest bla, bla, bla to samo.
Więcej szacunku dla Bochenka.
I są goście specjalni, też specjalnej troski najczęściej i Antoni Macierewicz tym razem, bo była rzecz się dzieje w Piotrkowie Trybunalskim i wicepremierowi i szefowi M O N, to jest taki fragment relacji, wicepremierowi szefowi M O N Mariuszowi Błaszczakowi w ostatnich dniach zarzucono, iż usiłował wyciszyć sprawę rosyjskiej rakiety, aby nie ujrzało to światła dziennego.
O!
Chodzi o obiekt znaleziony pod Bydgoszczą. Do tej kwestii odniósł się gość honorowy Forum Klubów Gazety Polskiej Województwa Łódzkiego, który odbył się w Piotrkowie Trybunalskim, a jest tym, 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 tą, tą, tą personą marszałek senior Antoni Macierewicz. I teraz będzie cytat z pana Antoniego. Mam wrażenie, że mierzymy się z kolejną próbą odwołania rządu, w tym także zaatakowania ministra Mariusza Błaszczaka przez opozycję i przez tych byłych generałów i byłych funkcjonariuszy, którzy zostali z wojska usunięci głównie przeze mnie, dlatego że nie zgadzali się na przesunięcia armii z terytoriów zachodnich na terytoria wschodnie.
Musiałem tutaj połknąć ślinę. Byli przyzwyczajeni do tego, że formacje polskie mają bronić Berlina, Drezna, Lipska, ale nie mają bronić Rzeszowa, Białegostoku, wschodniej granicy. Przyjmowali założenie, że trzeba bronić Niemiec, a nie Polski. Przyjmowali założenie, że terytorium na wschód od Wisły jest z góry stracone wtedy, jeśli Rosja nas zaatakuje.
Ciekawe, ciekawe. Antoni tak widzę nie próżnuje.
Antoni rozmontował służby, służby wojskowe, wywiadowcze, chyba za poprzedniej kadencji.
On, ale on się roz, on się ro... Tak. Mhm.
Teraz chce, nie wiem, co, co, no to wojsko chciałby rozłożyć do końca. No to jest taki ewidentny ruski trzpion po prostu, nie?
Tak, ale on się rozwija, widzę cały czas.
Który mordę drze po prostu o swoim patriotyzmie i przywiązaniu, natomiast robi wszystko, żeby zdegradować w ogóle to wojsko do roli, nie wiem jakiej nawet już teraz, nie.
Mhm. Dla mnie wraca non-stop przy takich wypowiedziach pytanie, co Kaczyński na niego ma. Tak mówię zupełnie poważnie.
Nie, co, co on ma na Kaczyńskiego?
Co on ma na Kaczyńskiego?
No.
Przepraszam, co on ma na Kaczyńskiego? Oczywiście, że tak, wiesz, bo no powiem ci, że generalnie no, facet jest obłąkany, nie?
Tam jest wariatów paru, natomiast to jest taki skończony, nie?
Tak, ale on jest, że tak powiem, takim już obłąkanym rycerzem. A może prezes widzi jakąś logikę w tym.
Nie jeden dureń niestety do naszego zawodu się dostał, nie jeden manipulator w tym zawodzie funkcjonuje.
Mamy maj. A wiesz, co to jest za miesiąc?
Ma, Maj pachniała Saska Kępa, kiedyś taką piosenkę słyszałem.
Też, też. Maj to jest miesiąc, w której kobiety i dziewczynki ubierają się w spódnicy dla Maryi. Wiedziałeś?
O, no coś słyszałem, ale to podoba mi się to w sumie, powiem, od razu powiem.
No widzisz. Temat kobiecego stroju wciąż dzieli, pisze Aleksandra Gajel na jednym z katolickich portali. Sukienka jako spódnica, jako atrybut kobiecości niekoniecznie oznacza to, że samo chodzenie w spodniach to coś jednoznacznie złego. Ale samo zjawisko ma nieco głębsze konsekwencje, którym warto się przyjrzeć. W ostatnich dniach kwietnia internet obiegła reklama wyzwania. W maju chodzę w sukienkach dla Maryi. Autorki akcji wraz z promującymi wyzwanie Radiem Niepokalanów zachęcały kobiety, aby w miesiącu tradycyjnie poświęconym Matce Bożej oddawać jej cześć również ubiorem, czyli chodząc w sukienkach przez trzydzieści jeden dni. Akcja stała się inspiracją poetycką lewicy. Taki wierszyk powstał nawet.
Mm.
Nie zasmucaj Maryi, golfy noś wokół szyi. Chwal Bogu rodzice, nosząc długą spódnicę. Smutna niepokalana, gdy odkrywasz kolana. Nosząc spodnie, żyjesz jakby niegodnie. To Maryi pragnienie, by zakrywać golenie. Dla Najświętszej Panienki trzeba nosić su...
Kienki.
Pięknie, Marku. Autorem wiersza jest Łukasz Kachnowicz. Jeszcze do niedawno był katolickim księdzem, obecnie zaś szeroko udziela się w mediach jako działacz. No jaki to może być działacz?
L G B T pewnie.
Marek, bingo, jak ty wszystko wiesz, jak nie Niemiec, jak nie Rusek, to L G B T.
No prze, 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 przewidywalne te, ksi-, te księża są.
Po pierwsze więc mamy pewność, że Maryja chodziłaby dziś w dżinsach i wspierała feministki.
Skąd ten pomysł? Ciężko stwierdzić, bo to, co wiemy o niej z kart Pisma Świętego, wskazuje raczej, że Maryi daleko było od agresywnych i krzykliwych pań znanych ze strajku kobiet. Tak, to była taka cicha ziuta. Nie lepiej zresztą jest w kościołach. Normą jest nie tylko to, że idący na Eucharystię ubierają się nieodpowiednio, to znaczy w stroje za krótkie czy zbyt odsłaniające. Coraz rzadziej niestety nawet w kościele można zobaczyć kobietę w sukience czy w spódnicy. Marku, ja nie chodzę, a ty chodzisz?
Ja też nie chodzę.
I z jednej strony nie jest to obowiązek, aby właśnie tak się ubrać. Z drugiej strony, czy naprawdę na tę najczęściej zaledwie jedną godzinkę w tygodniu nie możemy jednak założyć bardziej odświętnego stroju? Pyta autorka. Skoro nie jest to absolutnie nieprzekraczalny wymóg, to właściwie po co? Choćby po to, żeby ten atrybut kobiecości widziały nasze córki i ich koleżanki.
Ty, ale to nie jest takie kuszenie trochę? Bo to znowu później będzie, że wiesz, że tam jak jeden, jeden się tam złamie i wiesz, i wykorzysta wbrew, wbrew jej woli, to będzie znowu awantura, że wiesz, że kobiety szczują, szczują.
Nie wiem. I tak źle, i tak źle, i tak niedobrze.
No kurczę, no.
Małe dziewczynki, nastolatki, młode kobietki, których światopogląd i wzorce społeczne dopiero się kształtują i które także wzorem swoich mam, cioć, pań prowadzących schole, czy po prostu sąsiadek z kościelnej ławki, nie ubiorą się na mszę świętą elegancko i kobieco, ale w bluzy, szerokie spodnie albo odsłaniające pępek bluzkę, bo tak jest najwygodniej i najmodniej. Co gorsza jednak, jak się ubiorą, tak też i pomyślą, że kobiecość to unifikacja i równouprawnienie do mężczyzn, wyzwolenie i trochę byle jakość. Ja w ogóle chciałem podziękować Andy'emu. Andy to jest mój taki kolega z Instagramu, który mi taki właśnie inspirujący tekścik wysłał.
Tekst poczuciu.
Ci też wysyłają?
Bardzo ładnie. Ja wiesz co, no tam, tam trochę, nie, no mi nie wysyłają, no.
Tak.
Co ja będę, co ja będę ściemniał?
No i oglądają. W ogóle dostałem, wiesz, takie miłe pozdrowienia od portalu Polish to.
To już mówiłeś to tydzień temu, więc...
No.
Ale możesz się chwalić co tydzień, jak chcesz. No, nie mam, ja nie mam z tym problemu.
On jest trochę zazdrosny, wiecie.
Kobieta niech nie ubiera się w strój mężczyzny, bo jest to obrzydliwością w oczach Pana.
Na koniec, jeśli chodzi o mnie, taki mały katolicki fiś. Tym razem to będzie <laughs> portal Mateusz i pytania o wiarę.
Mały, mały. Mateusz.
Marek, chwyć się mocno za poręcz, wy, no nie wiem, zapnijcie pasy, złapcie się za ręce, bo będziemy rozmawiać o masturbacji małżeńskiej.
Trzymam, chwycę Jarka tutaj za, za, za nos. Ach, ty.
Na początku zawsze jest pytanie. <clears throat> Jesteśmy z żoną pięć lat po ślubie, mamy dwójkę dzieci, cztery i dwa lata. Uczestniczymy czynnie w życiu parafii. Od dłuższego czasu poszukujemy odpowiedzi na pytanie o wzajemne dawanie sobie przyjemności, pieszczoty w okresie płodnym zmierzające do osiągnięcia orgazmu lub dłuższego podniecenia bez zamiaru poczęcia dzieci i bez zamiaru całkowitego zjednoczenia fizycznego.
Od księży, z którymi rozmawiamy, otrzymujemy różne odpowiedzi. W związku z tym obecnie wstrzymaliśmy się od pieszczot w okresie płodnym, prosząc o radę fachowca bądź odesłanie do literatury, czy też inny kontakt, najchętniej e-mailowy, gdzie można by uzyskać odpowiedzi na nasze dylematy.
Mhm.
No i znalazł się oczywiście fachowiec, który odpowiedział.
Specy- fachowiec, specjalista.
Pani Bożena i Maciej Taborowie odpowiedzieli w bardzo wyczerpujący, Marek, sposób. Czy w małżeństwie wszystko wolno? Poruszony w liście problem dotyczy kwestii wytrwania w okresowej powściągliwości związanej z praktykowanym w małżeństwie metod naturalnej regulacji poczęć, co rzeczywiście czasem bywa dość trudne. Kościół jest świadomy jednak tej trudności.
No.
W dniach płodnych małżeństwo nie ma okazji nacieszyć się wzajemną bliskością. Jeśli taki stan rzeczy trwa dłużej, może on rodzić frustrację i napięcie i skłaniać nawet osoby szczerze wierzące do sięgania po mniej szkodliwe środki antykoncepcyjne lub do zrekompensowania sobie podjętego wyrzeczenia jakąś formą pieszczot. Może się zdarzyć,
A jakie, a, a, przepraszam, a co to są mniej szkodliwe środki antykoncepcyjne?
ja nie wiem, no jakiś stosunek przerywany, no w sumie masz rację, Marek to jest jednak taki wierny, semper fides, fundamentalista.
Wszystkie są szkodliwe przecież, no co ty? No. Ja słucham. A tak, oczywiście, że tak.
Może się zdarzyć, że wytłumaczymy sobie takie postępowanie różnymi trudnościami. Mówimy, że przecież i tak staramy się żyć w zgodzie z sumieniem, że to przecież mniejsze zło niż antykoncepcja, że oboje tego chcemy i tak dalej. Równocześnie mąż i żona mogą odczuwać niepokój sumienia, instynktownie wyczuwając, że nie jest to zachowanie zgodne z zasadami czystości małżeńskiej. Jeśli małżonkowie zamiast współżycia angażują się w intensywne pieszczoty z zamiarem osiągnięcia orgazmu, lub gdy tylko świadomie i dobrowolnie dopuszczają taką możliwość, to popełniają grzech określony <laughs> jako onanizm małżeński albo wzajemna masturbacja. Nie usprawiedliwia niczego fakt, że dzieje się to w małżeństwie. Sakrament ten nie oznacza bowiem przyzwolenie na wszelkie zachowania seksualne. Ja,
Słowem rącz, rączki przy sobie po prostu. No.
no, ja nie mam żony, także się nie dopuszczam tego małżeństwa, tego, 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 ja wiem, ja wiem.
Ja też nie mam żony. Nie. Ja w ogóle się nie dopuszczam żadnych takich praktyk.
Problem nie tylko w tym, że w wyniku pieszczot dochodzi do pełnej fizycznej satysfakcji uzyskiwanej poza współżyciem, czy też w pewnym momencie małżonkowie się zatrzymują, nie doprowadzając się do orgazmu. Nie ma jakiegoś małżeńskiego katalogu technik dozwolonych i zabronionych. Problem w tym, żeby nasze wspólne działanie miało na względzie szacunek dla godności żony i męża. Szacunek dla tej godności polega między innymi na tym, żeby nie traktować człowieka jako narzędzie, instrument do dawania przyjemności, jak taki jakiś fortepianik Marek.
No, no tak. Nie, nie ma tam, że daj, podaj rękę. Nie.
Jest to szacunek dla sumienia współmałżonka w przypadku, gdy nie godzi się na intensywne formy okazywania czułości w okresie, gdy nie planują poczęcia. Małżonkowie powstrzymują się od współżycia. Nie usprawiedliwia też takiego działania fakt, że oboje tego chcemy lub jedno z małżonków, podejmując inicjatywę pieszczot, rozbudzi długie, jakże mąż czy żona ulegnie tak wywołanemu podnieceniu i odpowie na tę inicjatywę. I wiesz, co jest najwspanialsze w tej odpowiedzi?
że jest jakaś konkluzja. Co zrobić? Co zrobić, Marku?
Mhm.
Nie zostajemy tutaj sami z grzechem i z potępieniem.
Czyli jest, jest nadzieja.
Jest rada, jest rada. Co zrobić, żeby okres powściągliwości nie był drogą przez mękę?
Mhm.
Oto kilka poważnych i całkiem prostych pomysłów.
Worek na ziemniaków na twarz.
Nie, posłuchaj, po pierwsze.
Nie, myślałem.
Nie zasypiajmy gruszek w popiele wtedy, kiedy nic nie stoi na przeszkodzie współżyciu, czyli zaplanować i zorganizować intymne wieczory i obdarować się pełną miłosnej, pełnią miłosnej rozkoszy. Czyli po prostu trzeba iść po prostu na ostro.
No ale jak są dni płodne, to...
No, no na zapas po prostu się na zaspokajać, nie?
A, w ten sposób, okej.
Tak. Teraz następne. Trwające zbyt krótko współżycie nie satysfakcjonuje kobiety, pragnie ona dłuższych pieszczot, przygotowania czułości.
Na potem.
Pewien mąż, który dziwił się reakcjom żony, że jest najbardziej chętna, yy, jak nie można, po wyjaśnieniu tej zależności przyznał szczerze. No, jak już można, to ja nie potrafię długo czekać. Po trzecie, przypomnijmy sobie, kiedy ostatni raz wychodziliśmy razem do kawiarni, o, to jest świetne, do kina, na spacer, kiedy mieliśmy czas na dłuższą, spokojną rozmowę. Kiedy mąż bez żadnej specjalnej okazji obdarował żonę jakimś drobiazgiem, kiedy żona zrobiła mężowi niespodziankę w postaci jego ulubionej potrawy. W taki sposób można sobie wyznawać miłość bez współżycia w czasie płodności.
No ja byłem z tobą niedawno na kawie, ale nikt, nikt nikomu nic nie ugotował i nic nie było.
No. Ale ja tam cię chyba czymś obdarowałem, już nie pamiętam czym. Coś, coś ci tam...
Nie.
Nie?
Nie, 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 nie.
Nie? To nie ci.
To nie mnie.
O Jezu, przepraszam.
To nie mnie.
Następne. Kluczem do sukcesu jest przede wszystkim wyraźne i podjęte wspólnie postanowienie nie angażowania się w takie pieszczoty, które mogą sprawić, że tracimy nad sobą <laughs> panowanie. Rozumiesz? Trzeba takie ten. No. I, I teraz na końcu ostatnia rada, bo ona jest moim zdaniem największym hitem. Może lepszym ubiorem nocnym żony na ten czas będzie zwykła piżama niż kusa koszulka.
Czyli jednak ten worek do ziemniaków symboliczny jest zawsze rozwiązaniem dobrym.
Jeżeli kobieta będzie chodzić w spódnicy krótkiej czy w obcisłych spodniach, może w mężczyźnie jedynie wzbudzić pożądanie, ale nie miłość.
A ja nieustannie zafascynowany jestem Polską, naszym pięknym, wspaniałym, wymarzonym miejscem na ziemi do życia. Dzieją się rzeczy epokowe.
No tak.
My tego czasem nie wiemy, ale one się dzieją. I dzięki temu, że jest na przykład Gazeta Polska, to ja wiem, że Polska szykuje własną misję księżycową.
<laughs>
<clears throat> Wszystkie sukcesy ostatnie, które ma Polska Agencja Kosmiczna,
Przepraszam, Marek. Tak. Tak.
która się nazywa w skrócie POLSA, zdecydowała się Rozpocząć przygotowania do swojej pierwszej samodzielnej misji księżycowej. W jej ramach na orbitę Srebrnego Globu wysłana zostanie zaawansowana sonda, której głównym zadaniem będzie przeskanowanie powierzchni wiązką promieniowania podczerwonego w celu znalezienia złóż cennych surowców. Te następnie zostaną wykorzystane w kosmicznym budownictwie. Wysyłanie surowców Ziemi jest bowiem nieopłacalne, dlatego konieczne jest zlokalizowanie złóż na miejscu i opracowanie technologii wydobywania ich. Co ciekawe, nad podobnymi przedsięwzięciami pracuje na razie tylko kilka państw, co zalicza Polskę do światowej czołówki. Ponadto podczas misji miałoby być wykonanych kilka innych eksperymentów. Chodzi między innymi o zbadanie komórek nowotworowych w warunkach kosmicznych, a także przetestowanie miniaturowego i innowacyjnego spektrometru do wykrywania i analizy gazów w warunkach bardzo rzadkiej lub nawet nieistniejącej atmosfery. Jeśli plany Polski dotyczące pierwszej polskiej sondy księżycowej zakończą się sukcesem, to w następnej kolejności agencja będzie chciała wysłać na Srebrny Glob supernowoczesny łazik do zbierania i badania próbek, mecenasie.
Hmm.
I ja bardzo kibicuję polskim naukowcom, bo mamy świetnych naukowców, mówię to zupełnie bez ironii.
Tak.
Natomiast ja wiem, kto z tym wszystkim zarządza od góry. Ja chciałem zaapelować tutaj, to, tą kamerę poproszę teraz.
Świętej pamięci prezydent Kaczyński?
Kochana, kocha, ko, kochani naukowcy, nie róbcie tego wszechświatu. Nie wysyłajcie przedstawicieli naszych w przestrzeń kosmiczną. Wszechświat potrzebuje trwać. Nie chcemy, żeby Daniel Obajtek położył łapę na złożach surowców na Księżycu, bo to się skończy dla nas wszystkich tragicznie, dla całej ludzkości. Więc to zupełnie poważny apel
Ręce precz od księżyca.
i od księży. Do zobaczenia za tydzień.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.